Środek od środka, wersja poszerzona. Festiwal Pięciu Smaków dalej gości na naszych ekranach, obojętnie jakie by nie były, duże czy małe, szerokie czy wąskie. I na dziś film japoński. Yujiro Harumoto to reżyser, a film po polsku przetłumaczony jako Równowaga. W oryginale Yuko no Tenbin. Tenbin to równowaga, takie szale wagi, które się mają wyrównać. Natomiast Yuko to imię. Yuko Kinoshita to imię głównej bohaterki, która jest córką nauczyciela. Sama również uczy w szkole dodatkowej, korepetycyjnej, w zajęciach dodatkowych po lekcjach dla młodzieży. Natomiast na co dzień, bo to jest praca popołudniowa, na co dzień zajmuje się tworzeniem filmów dokumentalnych. Jest reżyserką, podąża za tematem, poznajemy ją wtedy, kiedy tworzy materiał o wielkiej tragedii ludzkiej. Oto starszy nauczyciel, znaczy w ogóle no, nauczyciel siłą rzeczy musi być starszy. Nauczyciel ma romans z uczennicą, kończy się to bardzo źle, oboje popełniają samobójstwo, ale to nie koniec, bo jakkolwiek sytuacja by się nie rozwinęła dla takiej mniej akceptowanej, delikatnie mówiąc, przez społeczeństwo pary, cierpią ich rodziny. I jedna rodzina i druga rodzina jest wykluczona ze społeczeństwa, bowiem policja robi swoje, ale wszyscy wszystko wiedzą dookoła i trzeba się cały czas przeprowadzać, zaciemniać okna w domu, udawać, że się nie istnieje już dalej, albo systematycznie robić swoje, żeby pokazać tym, którzy nie są dobrze nastawieni do takich osób Bogu ducha winnych, oczywiście i te, które były bezpośrednio uwikłane w romans, także nie popełniły niczego złego, ale e, nawet jeżeli się pozostaje przy życiu, kiedy część rodziny poszła swoją drogą, część rodzin poszła swoją drogą, wówczas wciąż jest źle i spotyka się tylko i wyłącznie z ostracyzmem. To krajobraz japoński. Główna bohaterka o imieniu Yuko, tytułowym, podąża właśnie tropem takiej historii. Im głębiej wchodzi w cały ten temat, tym bardziej okazuje się, że sytuacja nie jest taka, jak się wydaje. Media najpierw napiętnowały nauczyciela, broniły młodej uczennicy i sytuacja była dość zero-jedynkowa. Nauczyciel zły, szkoła dobra, cała reszta Bogu ducha winna. Natomiast w tym wszystkim okazuje się, że zawiniły również media. I nasza bohaterka ze swoją ekipą, która przy niej wiernie stoi, cyklicznie nagrywając każdą kolejną rozmowę z osobami uwikłanymi w tę historię, dociera głębiej, do sedna i odkrywa więcej i więcej i stwierdza, że to wszystko jednak nie jest takie jednowymiarowe. Na kolejnych kolaudacjach, czyli spotkaniach z osobami odpowiedzialnymi za już emisję antenową, dopuszczenie do emisji antenowej, Kiedy pokazuje nowe fragmenty materiału, pojawiają się wątpliwości. Jest scenariusz, w nim nie było napisane, że to media są winne. No a przecież rzecz idzie do mediów, więc siłą rzeczy już ten fragment musi być usunięty. No ale to sugeruje wypaczanie rzeczywistości, zdaniem głównej bohaterki. Świadkiem tego jest także jej ekipa. No ale siła wyższa, szef każe, trzeba wycinać sceny. I tym samym kreatywnie pisać rzeczywistość. Film jest długi. Ma dwie i pół godziny, ponad. Podążamy cały czas tą historią i w pewnym momencie, tak po czterdziestu minutach, okazuje się, że główna bohaterka sama jest częścią takiej historii. Bowiem jej ojciec, z którym prowadzi te zajęcia dodatkowe, tę szkołę korepetycyjną, sam ma romans z jedną z uczennic. Uczennica nazywa się May, pięknie rysuje, jest wycofana, zamknięta, nagle zachodzi w ciążę. Od słowa do słowa okazuje się, że, bo otwiera się przed tą nauczycielką dziewczyna, od słowa do słowa okazuje się, że to była jedna historia tylko właśnie z jej ojcem. Ojciec potwierdza to, ojciec dyrektor tej szkoły, pan Kinoshita. No i jest problem. Główna bohaterka wie, że ryzykuje wszystko, jeżeli, no bo widzi, jak potoczyły się losy bohaterów jej reportażu, jak wszyscy się od nich odwrócili. Jedną rzeczą jest zgłosić sprawę na policję. Jedną rzeczą jest pomóc tylko dziewczynie i napiętnować tylko sprawcę. Ale gdyby to się tylko i wyłącznie kończyło na, na tej dwójce osób, no to okej. Ale w tym momencie cierpią wszyscy dookoła. Ona jako córka nauczyciela, który nie potrafił powstrzymać swoich emocji na wodzy. Rodzina tej dziewczyny, ona jest akurat tylko z ojcem, no ale jemu także, który nic nie zrobił, się dostanie. A człowiek jest pokazany jako dobra dusza, ale niepoukładana i z problemami również. I mający się każdej pracy, która się trafi. Ta główna bohaterka jako reporterka niezłomnie docierająca, chcąca dotrzeć do prawdy, ale w tym momencie stawiająca pod znakiem zapytania karierę swoją, przyszłość własnego materiału, który rodzi się w bólach, powodzenie całej ekipy, która z nią to robi, no i jakiekolwiek szanse swoje na przyszłość. To równanie jest bardzo skomplikowane. Oczywiście, dziennikarka pomaga jak potrafi. Staje się taką chwilową mamą swojej uczennicy. Pomaga jej, wspiera, też prostuje relacje z, z jej ojcem.
Co dalej? Okazuje się, ponieważ chce pomóc dziewczynie e, przez swojego znajomego lekarza, żeby doprowadzić do aborcji, żeby nie wkładać tę młodą osobę na dorosłe ścieżki życia, żeby jeszcze miała prawo wyboru. Oczywiście jest to w sprzeczności z prawem japońskim. Lekarz też ma wątpliwości, ale chce pomóc, natomiast okazuje się, że ciąża jest pozamaciczna i jakiekolwiek ingerowanie, nawet takie zewnętrzne, bez szpitala, bez udziału profesjonalnej opieki medycznej, cały czas może skończyć się tragicznie. Dziewczynie trzeba pomóc. Ale oto zbliża się data emisji materiału i pojawiają się nowe fakty, nowe osoby chcą rozmawiać z główną bohaterką i ten cały materiał jeszcze rośnie w szczegółach. Datą graniczną jest czas od dwa tygodnie od tego momentu, w którym mniej więcej poznajemy całą akcję. Za dwa tygodnie ma być emisja. Dwa tygodnie dziewczyna może jeszcze wytrzyma. No może, życie jest naprawdę już prawie, prawie na włosku. No nie aż tak bardzo, że to widać na co dzień, ale może się skończyć to źle. Młoda dziewczyna w ciąży. Dziennikarka wybiera materiał. Stara się pomóc swojej podopiecznej, ale wybiera materiał. I jest moment równowagi. Jej ojciec, ten sprawca ciąży, dyrektor Kinoshita, zadaje pytanie, dlaczego w ten sposób chcesz? Przecież Mei, ta młoda, żyje. A jego córka, dziennikarka, mówi, ale ja swoim materiałem chcę wskrzesić te osoby, które już nie żyją, jako bohaterowie jej filmu dokumentalnego. No i te szalki wagi muszą odnaleźć swój tenbin, czyli moment równowagi, żeby było tak samo. Ostatnie dziesięć minut, film trwa dwie i pół godziny, przypominam, ostatnie dziesięć minut przynosi zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Wszystko kończy się nie tak. Mniej więcej już sytuacja jest pod, pod kontrolą. Powiedzmy, że nawet dziewczyna wytrzyma te dwa tygodnie, a kierownictwo nawet zgadza się na kolejne zmiany w scenariuszu, których nie było świadome wcześniej i nawet wygląda na to, że wszystko okaże się, że rzeczywiście była to wina mediów. Ale w jednej chwili cała ta układanka się sypie. Do głównej bohaterki przychodzi wtedy, kiedy ma ona jechać z młodą dziewczyną w ciąży do kina i wszystko jest dobrze, miło. Bilety przyniósł ojciec tej dziewczynki, więc nawet relacja rodzinna jest lepsza i sytuacja majątkowa też jest lepsza, no bo stać go na bilety do kina. Na taką teoretyczną fanaberię. I sytuacja już ma iść ku lepszemu, ale do głównej bohaterki w ostatniej chwili przychodzi niezapowiedziana bohaterka tego reportażu i mówi, że jednak kłamała, że sytuacja była inna.
Materiał nie może być wyemitowany, stacja się wycofuje, dziennikarka nie wie, co robić. I jeszcze na dodatek pojawia się chłopak z klasy, który twierdzi, że ta May to kłamie. Proszę jej nie wierzyć. Ona jest notoryczną kłamczuchą. Cień podejrzenia. Dziennikarka pyta młodej dziewczyny, czy to rzeczywiście jej ojciec jest ojcem, dyrektor szkoły jest ojcem, a młoda wybucha wściekłością, że wszyscy są tacy sami i nawet jednak nie można liczyć na tę osobę dorosłą, która okazała się inna niż reszta i jej pomagała. Wpada pod samochód. Jest w bardzo złym stanie. Po dziecku oczywiście nie ma już śladu, a ojciec dowiaduje się w szpitalu. Dyrektor się nie przyznaje. I teoretycznie wszystko byłoby w porządku, bo w porządku, w cudzysłowie w porządku, ta równowaga by nie zakłóciła życia głównej bohaterki, która mimo wszystko chciała dobrze. Gdyby nie to, że decyduje się jednak powiedzieć prawdę. Jako dokumentalistka dąży do prawdy, tworząc materiał, no i chce też żyć zgodnie z prawdą. I na kilkadziesiąt sekund przed końcem filmu, na parkingu, przed szpitalem, mówi ojcu dziewczyny, jaka jest sytuacja, że to dziecko jest jednak wynikiem jednej historii z, z jej ojcem, dyrektorem szkoły. Ojciec młodej ją dusi, wygląda na to, że ją zabił i odchodzi. Okazuje się, że jednak jej nie zabił. Ostatnia scena trwa kilka minut, cały czas oglądamy ją ciągiem, nic się nie zmienia. Reporterka leży przed, między samochodami na parkingu, bo ojciec chciał ją podwieźć, ona nie chciała, wraca do niego do samochodu, on jeszcze nie zdążył odjechać, więc dusi ją tam między takimi mini furgonetkami, które w Japonii są bardzo popularne. Ona się jednak podnosi, to trwa dość długo, bierze telefon, kieruje ekran na siebie, tak jak zwykła to robić kilka razy, kiedy ktoś zaczyna coś ważnego mówić. Tak samo jest taka spowiedź jej ojca, tak samo kieruje e, obiektyw swojej komórki na kilka osób z reportażu, który kręci, no więc kieruje obiektyw na siebie i możemy się tylko domyślać, bo w tym momencie film się przerywa, możemy się tylko domyślać, że tutaj następuje jej spowiedź, że ona sama w tym momencie uznała siebie za bohaterkę takiego reportażu życia, życia, materiału. No, że ma kilka takich poprzednich wypowiedzi, może z tego coś zrobi. Ten film nie daje odpowiedzi. Nie wiemy, jak się skończy. Nie wiemy, co się wydarzyło, co się stanie z żadną z tych postaci. I co więcej, żeby było jeszcze ciekawiej, e, organizator festiwalu przygotowuje czasem rozmowy z twórcami filmów. W tym wypadku z reżyserem Yujiro Harumoto jest rozmowa prawie półgodzinna dostępna. To jest jedna z ciekawszych rozmów w ogóle, którą można której można doświadczyć podczas całego dorocznego przeglądu festiwali, ponieważ reżyser mówi bardzo ciekawe rzeczy. Ja kiedyś zwracałem wam uwagę, mieliśmy taką książkę Public Betrayed, zdradzona opinia publiczna, o tym, to jest podtytuł Inside Look at Japanese Media Atrocities and the Warning to the West, czyli o okropieństwach popełnianych przez japońskie media i ich i e, ostrzeżeniach, wnioskach, jakie można wysnuć na tej podstawie z perspektywy Zachodu, czyli naszej. To jest książka, która opisuje bardzo wiele przypadków takiego zjadania medialnego, rzucania na pożarcie, czasem Bogu ducha winnych ludzi, przez japońskie media na przestrzeni dekad. Zmieniają się okoliczności, sytuacja polityczna, trwa zimna wojna, nie ma zimnej wojny, to nie ma znaczenia. Japońskie media zachowują się tak samo. I reżyser w rozmowie z, z jednym z kierowników festiwalu przeglądu Pięciu Smaków, festiwalu Pięciu Smaków przypomina, pytany o to, czy dalej się tak dzieje, że po pierwsze, jak najbardziej, a po drugie, że było to widać jak na dłoni podczas przygotowań do Igrzysk Olimpijskich w Tokio. I my o tym rozmawialiśmy, śledząc aferę po aferze, jakie wybuchały na chwilę, na moment dosłownie, czasem na kilkanaście godzin przed ceremonią otwarcia. Był obarczany winą dyrektor e, odpowiedzialny za ceremonię otwarcia, za niewybredne żarty z, o Holokauście sprzed kilkunastu lat. Był kompozytor muzyki na otwarcie, który także dopuścił się żartów, żartów, nie żartów, takiego, wyleciało mi słowo po polsku, to co się nazywa ijime, bullying, przemocy, dręczenia, dręczenie właśnie to jest to słowo, dręczenia osób niepełnosprawnych i, i śmiania się z nich, chwalenia się tym w wywiadach późniejszych. Reżyser przyznaje, że te osoby zostały niemal zdeptane przez opinię publiczną, wgniecono je w ziemię. Popełniły swoje oczywiście. Co do dręczenia nie ma żadnego usprawiedliwienia. Natomiast no, jedynie kontekst kulturowy może jakkolwiek to tłumaczyć, bo w Japonii niestety jest to na porządku dziennym, ale to oczywiście w żaden sposób nie usprawiedliwia. Natomiast na przykład żarty z Holokaustu i, i poziom humoru, w cudzysłowie, bo to z humorem to dużo wspólnego nie ma, w japońskiej telewizji od dekad pozostaje niezmienny, o ile nie spadkowy, jeżeli chodzi o ten poziom. I też takie podchwytywanie nagle jednego wątku, że oto zły człowiek miał niewybredne żarty raz z jakiegoś tematu, jest przedziwne, bo, bo niemal każdy twórca japoński jest w pewien sposób uwikłany z japońską, powiedzmy, sceną kabaretowo-komediowo-telewizyjną i pokazuje się prędzej czy później w takich programach i także jest wtłaczany w taki mechanizm. To jest taki Taki najgorszy poziom, żeby można to do czegoś porównać, taki najgorszy poziom skrzyżowania Kuby Wojewódzkiego z, u nas z, z talk showami jeszcze niższej jakości, z programami kabaretowymi, naprawdę najniższych lotów, które, których w Japonii jest masa, takie wykrzywienie do sześcianu. Więc siłą rzeczy oberwać może każdy, ale wybrano takie poszczególne jednostki i też, też dotyczyło to członków wysoko postawionych z Komitetu Organizacyjnego Igrzysk Olimpijskich w Tokio. I o tym przypomina Yujiro Harumoto w rozmowie po filmie i pokazuje, że ten nacisk mediów, ten cały klimat nagonki, epatowanie nagłówkami, które mają szokować, jest cały czas. I do tego przyzwyczajają japońskie media. To jest bardzo cenna uwaga. Nawet pod postacią takich, no to nie są mikroszczegóły, bo one trwają trochę długo, ale reżyser sam, odpowiadając na pytanie, zastanawia się, nie wycięto tych elementów, one nie wynikają z tego, że czeka na przetłumaczenie pytania, które jest zadawane po polsku. Widać u niego zastanawianie się, i on się z tym nie kryje, bardzo dobrze organizator zostawił te fragmenty, bo widać, w jaki sposób należy też z perspektywy jego, jako Japończyka, człowieka sztuki, tworzącego tak samo telewizję i dokumenty i fabułę, opowiadającego o klimacie mediów w Japonii, jak on dobiera słowa, żeby to opisać. Bardzo cenna rzecz. Film Równowaga, Yuko no Tenbin, Yujiro Harumoto w połączeniu z wywiadem z reżyserem, pół godziny plus dwie i pół godziny daje trzy godziny, dające do myślenia o stanie japońskich mediów i tym, jak należy czytać to, co japońskie media mówią. Bo teoretycznie, co komu do rzeczy, że gdzieś oto był jakiś wypadek, nawet na tle społecznym, nawet pokazujący wynaturzenie. Czyja to jest sprawa? A tam bohaterowie mówią, że jedna wiadomość w mediach, jednorazowa wiadomość w mediach przewróciła ich życie do góry nogami. Coś, za co nie odpowiadali w ogóle. Zmusiło do ciągłych przeprowadzek, do bycia obiektem drwin, do tego, żeby wszystko wszyscy wiedzieli i nie życzyli sobie. Jedna, jedyna wiadomość w mediach. A takich rzeczy niestety było na tyle dużo, że ktoś nawet wydał książkę w twardej oprawie i zestawił to pod niezwykle złowieszczo brzmiącym tytułem Zdradzona opinia publiczna. Tutaj autorami są Adam Gamble i Takesato Watanabe. To jest książka sprzed paru lat. Tych rozdziałów kilka, to przed samą, przed samymi igrzyskami można by dopisać co najmniej połowę tej książki, o ile nie całą. Łącznie z panem Yoshiro Morim, który był też wyrzucony karnie za komentarze wobec kobiet, które są niczym nowym, jeżeli chodzi o japońskich polityków i japońskich menadżerów jakichkolwiek, a jeszcze w przypadku człowieka, który był premierem Japonii w roku dwutysięcznym, Yoshiro Mori, przypominam, do wiosny tego roku szef Komitetu Olimpijskiego w Japonii.
I politykiem, który chciał wprowadzić kraj na nową drogę bogów. Bardzo nie spodobało się opinii publicznej, cytowany właśnie ten, ten jego wycinek z jednego ze spotkania, które miało charakter zamknięty, to przeniosło się do mediów również. Japońskie, i to jest historia z dwutysięcznego roku, japońskie media, no delikatnie mówiąc, potrafią wykrzywiać rzeczywistość, tak jak na przykład sprawa z podręcznikami e, historycznymi i przeinaczenie słów, które miały uderzyć, e, tworząc klimat wrogości na tle polityki historycznej, także mieliśmy o tym wiele odcinków, czyli w skrócie to wszystko, co prowadzi do tego, żeby świątynię Yasukuni kontrowersyjną brać w cudzysłów również. Szerokie tematy, o niektórych mówiliśmy. Teraz taka mała klamra nam powstała w postaci filmu Równowaga, Balance, a, a Balance, jak to tłumaczono na angielski, ale Yuko no Tenbin, równowaga w głowie, w domyśle, w duszy głównej bohaterki o imieniu Yuko. Bardzo ciekawy film na Festiwalu Pięciu Smaków, który daje dużo do myślenia o Japonii, portrecie kraju, w którym nie ma ani fragmentu o robotach, szybkości, technologii, polityce, tylko o mediach, życiu i niszczeniu ludzi przez ludzi, dla ludzi, dla pieniędzy, nie wiadomo po co. I o tym, jak w tym wszystkim jeszcze zachować człowieczeństwo. Dziękuję za uwagę i niedługo wrócimy z kolejnym tematem.